Siemanko! Z tej strony znowu PterodaktyL. Znowu jest ze mną Borygo.
Witam.
No, na prośbę jednego z graczy zagramy sobie dzisiaj Ła-5 FN. Nie jest to ten premium Ła-5, ale to jest ten z drzewka, one się chyba niczym nie różnią. Poza zarobkami i nacją, w której są. Chyba się nie mylę, nie?
Chyba nie.
To jest to samo. No, w każdym bądź razie, w każdym razie, nie, w każdym bądź razie, dobra, chuj. Zagramy sobie tą Ła-5. Ona jest uzbrojona w dwa działka. Tak.
Tak, 20 mm.
Kalibru 20, 340 pestek. Zarobki 250, 9 poziom. Nie wiem, jest to chyba jeden z moich jeden chyba z fajniejszych takich myśliwców ruskich.
Radzieckich.
Czy radzieckich. Ruskich. Nie? Jak oceniasz ten samolot?
No jak na Rosjanina jest całkiem, całkiem, całkiem.
Wow.
Wepa ma jako jeden z pierwszych.
No.
Co więcej można powiedzieć? No w miarę dobrze skręca.
No, jest to jedna chyba z, dokładnie, jest to chyba jedna z fajniejszych linii radzieckich.
Nieźle się wznosi.
No właśnie te od Ła-5 do poła siódemki są fajne samoloty. No właśnie dobre uzbrojenie, dosyć szybkie, dosyć zwrotne, wepa mają, dobrze się w miarę wspina, takie wytrzymałe dosyć, nie? Dużo wytrzymują czasami. Tak sobie zagramy.
No właśnie, wbrew pozorom wcale nie są takie wytrzymałe.
No, to zależy, nie? Ale są czasami takie bitwy się zdarzają, że naprawdę strzela, strzela, coś tam dostaje, on leci, leci, leci. No ale zobaczymy, nie?
No i wyglądają bardzo fajnie.
Jak nam pójdzie w tej bitwie. No, naprawdę super wyglądają, fajne są. Lata się nimi też bardzo fajnie. Ta niemiecki premium Ła-5 jest też na pewno fajny, tylko jest bardzo drogi. Według mnie jest za drogi. Nie jest wart tych orzełków, no 5000 to za dużo.
Orzełków.
Żeby to kosztowało 1800 orzełków, ok, to jeszcze może bym pomyślał, że jakaś przecena, coś takiego może bym kupił, nie? A za 5000 to nie warto.
No ale ta cena czyni ten samolot ekskluzywnym.
Tak. Nie każdego stać. No ale dobra, to nieważne. Wejdziemy sobie do bitwy, zobaczymy, na co narzuci. Czy dałeś gotowy? Dałeś. Dobra. To się widzimy za chwilę. Coś tam jeszcze później powiemy. Także dozo. Yo. Panie i panowie, wrzuciło nas na Xenxou. Z Japońcami będziemy się bić.
Znowu.
Zobaczymy, jak pójdzie. Teraz obczajmy, jakie mamy samoloty w drużynie. Jeśli nie będą wysokich poziomów, to może uda nam się coś wygrać. Może jak trafimy znowu na jakieś A6, A65.
No, na A6 na pewno trafisz, bo A6M3 pewnie będzie.
No, zobaczymy.
I Ki-61 to już są kilerzy.
Co mamy? Ła-5, A5, Jak 3, Jak 3P. No to może rzucić wyżej.
Jak 3P to jest chyba 11 poziom. Zobaczymy.
A, chyba tak.
Dobra, wznosimy się. Mam 22 stopnie mam ustawione, 22, 23 i na wepie i cisnę do góry.
Spodziewaj się 65 jako przeciwnika.
Trzeba pułap mieć jak najwyższy, no.
Tak, ale to jest problem. Lecąc po prostej nie złapiesz tak wysokiego pułapu jak Japończycy.
No, tak będą wyżej.
No te samoloty się mówię, po prostu sprawdzają najlepiej na średniej i małej wysokości, tak?
Oho. Słońce świeci, daje po oczach, ja pierniczę, nic nie widać. Fajny ten łapięć, ładnie wygląda. Podoba mi się. Naboje ma. Nie? Kokpit oglądam.
<laughs>
Godzina gdzieś tu była. Zegar, tu jest zegarek. Litry, czyli paliwo chyba. Mam 100 coś tam litrów chyba. Nie wiem, jak to liczyć, 150 ponad. Nie wiem, na 30 minut ustawione. Tutaj mam co? A, tu temperatura gdzieś. Tu oleju chyba na dole. No tu amunicja do pistoletu, żeby sobie walnąć w łeb. Nie? O, fajny ma celownik.
Tylko to pozostaje.
Mi się celowniki podobają, te ruskie. Dosyć dobre są. Dobra, lecimy no. Samolocik wygląda fajnie, mi się podoba. Wizualnie.
Tak, wizualnie jest w porządku.
Działka też ma fajne, dobrze strzelają.
Tylko rzuca ich się często na Japońców.
Właśnie lipa, nie? Mogliby Koreę dać albo coś takiego. I byśmy się z Amerykanami tłukli albo... O, King Cobrę zabić czy coś.
No ale oni to wtedy się tłukli odrzutowcami. Tak.
A nie zawsze, nie zawsze. Wrzuciłoby nam Brytoli, trochę Amerykanów, byśmy trafili na ewentualnie co? King Cobry, Air Cobry, jakiś Thunderbolt może by się znalazł jakiś. Byłoby okej. No tutaj tak wiesz, Japońcy są zwrotne, skurczybyki. Lipa, dobra, zmniejszam na 20 stopni, bo już zwalnia samolot. Widzę dwóch wysoko, trzech w sumie, o jeden jak wysoko, no, masakra. Trzeba od słońca bardziej lecieć, bardziej z lewej strony, wiesz? Tak jak ja, bo oni są teraz po mojej prawej, nie? No to jak będą patrzeć, żeby mnie zobaczyć, muszą patrzeć jakby bardziej pod słońce. Jeśli dolecę do nich. Nie, no lipa, no teraz ten samolot się nie wspina już tak dobrze. Znaczy ja nie mam go chyba wymaksowanego. Nie mam, brakuje mi chyba ostatniej linii modyfikacji. Tego co pamiętam. Tam chyba wtrysk paliwa jest dosyć ważny, tam chyba 10 km na godzinę daje, by się przydało, ale kurczę nie mam jeszcze. No coś mnie tutaj mija. Jak 3, dobra. Trzeba będzie po prostu naszym trzeba pomagać, no i tyle.
No, to żebym się nie wdawał do walki pierwszej.
Oni będą robić za przynętę, a my będziemy ich zabijać. No ja, ale wiesz, no jak wyrobią sobie przewagę, to już w ogóle nie wygramy, mi się wydaje.
No ale to szybko sobie wyrobią przewagę.
Damy radę. Widzę ich.
Rosyjska nacja przeważnie przegrywa, z tego co zauważyłem.
Z Japońcami.
No, najczęściej właśnie z nimi walczą, tak?
A to też zależy od poziomu graczy, nie?
Właśnie.
To jest chyba serwer europejski akurat. Mi się wydaje, ping mam 56, czyli taki jak na europejskich. Dobra, widzę trzech z prawej, mija mnie, ale wysoko są. Gdzieś 4 km. Ale chociaż nie jest tak źle, jestem w stanie tutaj nawiązać jakąś walkę z nimi. W tym pułapie. A mówię, my jesteśmy bardziej z tej strony.
Foka znów.
Jeśli coś widzą, no, jeśli coś widzą, to kropkę. Jeśli chodzi o mnie. Nie sądzę, żeby widzieli mój nick.
No, mój już pewnie widzą, ten fokowóz.
Ja zaatakuję od słońca po prostu.
O, Kista 2, od drugiej strony.
Uuu, dwie foczki, są foki. Tam coś jeszcze jest. Gdzie? Gdzieś, ojono, ale wysoko, ale daleko jest, dobra.
Po przeciwnej stronie, tak. Tak. Jest bezpiecznie.
Dobra, jeszcze trochę do góry i wyrównam.
Wiesz, no foka jest dla mnie nieco bardziej przewidywalna niż taki A65 czy A63.
No, foka to wiadomo, że tam...
Więc wolę chyba nawet z fokami walczyć.
Dobra, czekaj. Leci tu w tym naszym moim kierunku. Kurde. Lipa. Będzie dupa, dupa zbita. Tam gdzieś jeszcze jeden lata, ale go nie widzę już. Lecę na jedną fokę.
No najlepiej ich niżej sprowadzić po prostu.
On mnie nie trafi. Tej foki.
Jedna już na siebie nurkuje.
Tej nie trafię. Tego bambusa. O Jezu, co mi się stało te? Mną rzuciło.
Co ci się stało?
Nie ten przycisk wcisnąłem.
<laughs> Trans.
Dobra, dobra, teraz są niżej, patrz. Nie, i teraz spoko. Są niżej.
No, to chodzi.
Czekaj, dobra, atakuję tą jedną. No nie, no chłopie, idź sobie. Kurde, fragi kradnie. Był mój, no.
No, rozbił się chyba o nią.
No głupi jest, no.
Albo się strzelali tak, no nie wiem, jego sprawa.
Ej, siła, foka leci znowu.
Dobra, leci na mnie albo na ciebie.
Na mnie.
No nie wiem, wszystko wskazuje na...
Na mnie.
A, faktycznie, dobrze.
Dobra, easy. To było easy. Lecę dalej na tego Angela. Skydev.
Dobra, leć.
To lecę.
<laughs> Ale tą foką telepie?
Dobra, dostał. Zrobiłem unik. Możesz mieć fokę na dupie. Uważaj, czekaj, spróbuję tego Skydefa.
Mam ją na...
Ja na niego dostał ode mnie, ale ja lecę go dobić. Zrobiłem pętlę, lecę, uważaj.
Ja zrobiłem o niej.
Dobrze.
Nic nie widzę, bo mam przeciążenie.
Dobrze, dorwę. Coś mi minęło.
Aj, coś ściga jak trzeci. Tą fokę też.
Czekaj, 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 czekaj. Olewam na razie tą fokę.
Na plecach kolejna foka, rany boskie.
No właśnie, o czekaj, dobra, widzę tą fokę. Ja idę za nią. Ona, żeby na mnie nie odbiła. O, chyba odbiła, dobra. Nie trafi. Dobra. Czekaj, nie wiem, gdzie ona jest. Nade mną.
Tam jest jak trzeci ściga.
Do góry poszła, dobra.
No.
Dobra. Nie tracę prędkości, trzeba się roz...
Dobra, no odbija.
Dobra, oni teraz zeszli trochę niżej, to ten jeden tylko tutaj siedzi. To nie jest źle, dobra, generalnie wszyscy są niżej, to teraz mamy przewagę.
Dobra, ja nad nim przewagi wysokości nie zrobię, ale on chyba nurkuje.
Ja tego bija trzeba tego załatwić. A tu dwóch i 49 jeszcze jest.
Nurkuje chyba na mnie.
I 49 jeszcze jest. Wali na tego bija.
To widzisz tego bije?
No widzę.
By ty mu pomóc, no.
No lecę za nim. Rozpędzam się, jak głupi. O kurde, uważaj. No gdzieś Ki 49 wysoko latał, ale to jest bombowiec, nie? Pamiętam, dobra, dobra, on zszedł na...
Tak, 49 też dobra.
On musi uciekać na dół, on zwiał już.
No dobra, ale to nie znaczy, że ja mu odpuszczam.
Ale nie, ale to nie goń go na siłę. Niech daj mu zejść, stracić wysokość. To później go dogonisz, mając... No a to on może w nurkowaniu dużo wytrzymać, ale później go dogonisz z dużego pułapu, on nie ucieknie z niskiego. Bo nie utrzyma dużej prędkości lecąc równo.
Spokojnie, mój kolega.
On się utrzyma przez jakiś czas, ale... Oj, patrz, teraz skręca i teraz go atakuje, no.
Już go doganiam, widzę, widzę.
I teraz git, no. To chodzi, bo jak go gonisz ciągle, to on będzie ci uciekał i ci zwieje. Tak to on zawróci, że coś odpierniczy, bo ma amunicję, szkoda mu wracać na lotnisko. Jeszcze mają trochę graczy, trzeba uważać. Lecisz za nim?
No pewnie, że tak.
Też lecę.
Próbował mnie zabić dwa razy. Tego się nie zapomina.
<laughs> Bota widzę. Może bota chcesz zabić.
Nie, tam, ale ty możesz sobie na niego skręcić jak chcesz. Tam jest druga foka, Angel, Skydev.
O dobra, to ja go biłem go.
Ty tego przypadkiem nie będziesz ścigać?
Lecę. O jeny, leci w moim kierunku. O chłopie. Padłeś mi z nieba. Angel. Jesteś mój angel. Dobra. Tylko czekaj, żeby mi ta foka twoja nie weszła na dół. Weź ją załatw.
Próbuję. Myślisz, że to takie proste?
No. Jasne.
W sumie masz rację.
Nie żyje? Zabiłeś?
Dobra, nie, ale krytyka ma i się wgibie. Jak Rezus.
Ruskie działka. Dobra, trafimy lewa lotka. Dobra, rozbite. Elegancko. Żyjesz? Nie goni mnie?
Spadł, załatwiłem tamto.
Ty goni cię z Ki 102!
Ła!
Lol. O ty. No leci na mnie.
W ostatniej chwili.
Dobra. Dobra uwaga na niego, nie?
Tak.
Robię pętlę za nim. Na razie mamy...
Uszkodził mu skrzydło, wiesz?
No to jak coś to leci na lotnisko, bo nie możemy tego przegrać. Kurde, na niego pod słońce jeszcze ucieka. Zostało ich, czekaj.
Dobrze, jak trzy ściga, może zacznie skręcać.
Czterech, znaczy trzech w sumie. Jeden to chyba Ki 49 jeszcze. Uważaj na tego ten, bo on za... Nie, dobra, idzie w dół po prostu.
Dobra, tego Ki-10 nie będę zabijał. Szkoda mi amunicji. Bo A5 mają dobre działka, ale amunicję trzeba oszczędzać. Później brakuje. No i co? Zabije go ten jak?
Nie wiem. Nie wiem. Jak nie, no to któryś z nas to zrobi chyba, nie?
Dobrze, na razie się... No, tylko mają jeszcze trzech graczy.
Pod mostem przeleci? Uuu.
Zabił go.
Załatwię to tak.
Dobra. Gdzie są pozostali? Jeden chyba na lotnisko wrócił, bo widzę kropkę jakąś tam.
Ja też wracam na lotnisko.
Dobra, tego bota zabiję, żeby nie było, bo będą fałszywe później cele i nie będę wiedział, czy to jest bot, czy to jest gracz.
Dobrze, tak się tłumacz.
Bo później jest... No, dobra, chcę po prostu bota zabić, no i co?
No.
Łatwy fra. Rozbił się, to foka się rozwaliła. To Ki-49 gdzieś lata na wysokim pułapie, bo rozwalił 4 naziemne.
Tak.
Foka się u nich rozbiła na lotnisku. Ja rozwalę kij i lecę na lotnisko po niego. Po fokę.
Dobra.
Kij to powinienem na jeden strzał, jedno trafienie i po nim. Działka są świetne. One robią duże obrażenia i mają świetną amunicję ten Ła-5. Nie? On ma tam... Ma fajne połączenia właśnie tych, bo często ma jakąś odłamkowo burzącą, jakąś zapalającą, smugowa, w ogóle tam takie trzy połączenia i to jest świetna amunicja, tego dosyć uniwersalna. Dobra, lecę po tego kij. No lol, dobra, trafiłem go w skrzydełko. Dobra, jeszcze mam amunicję, jeszcze mi się nie pojawiła ilość chyba amunicji na czerwono, także. A ten kij 49 to mówię, on wysoko gdzieś latał. Nie wiem, czy on na lotnisku naszym gdzieś nie będzie. No, chociaż, ale nie widzę go, to chyba easy. Na dwóch widzę, dwie kropki widzę na lotnisku, ale nie wiem, czy to jest ten bombowiec. Mi się wydaje, że to był on. Dobra, dobra, już nie grzeję silnika, bo zmniejszę na to obroty. Moc, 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 moc. I obsrany koc. Patrzę temperaturę, tu mam 100 stopni, olej chyba. Dobra, to trzeba zmniejszyć trochę moc na 80%. Sobie dolecę spokojnie. To dobra, musimy wygrać, nie? Wygramy? Masz amunicję?
Tak, tylko że ląduje, bo skrzydła uszkodzone.
No, skrzydło, dobra.
Tak.
Przede wszystkim fokę trzeba rozwalić.
A ona się nie rozbiła przypadkiem?
O, już widzę, coś leci. Coś już leci. Słucham?
Ona się nie rozbiła przypadkiem?
Rozbiła, ale się na lotnisku.
A, będzie się naprawiać.
Bo leci coś. Coś, nie wiem, czy to nie ona. No. No, z foką może być grubo. Ma uzbrojenie dobre. Ale powinienem ją wykręcić, jeśli dojdzie do jakiejś tam walki w zwarciu. Mały dystans. Widzę, to chyba jest ona. Mi się wydaje. Dobra, robię na 10 i lecę.
Znaczy się artylerii boję. O, coś startuje u nich, to jest chyba bombowiec.
Tak, bo raczej musiał się uzupełnić, jeżeli 4 cele zniszczy.
To jest Banhana.
To jest średni bombowiec, więc on nie przynosi dużo.
No, 4 cele rozwalił, pewnie poleciał na lotnisko.
Tak.
No bo widzę, ten jeden na pewno jest samolot, bo leci, bo widzę. Ten drugi to chyba też. Dobra. Mówię, ale bardziej się na fokę nastawiam. Bo bombowiec nie jest groźny. A szczególnie ten. Co innego, gdyby to był Renzan albo Shinzan, nie?
Tak, ale ten też potrafi zrobić kuku.
A tam z góry dostanie.
I przede wszystkim jest zwrotny, on chyba też nie ma modelu lotu jak większość Japończyków.
To jest, pamiętaj, że... Ale to przede wszystkim ma... Ruski mają dobre działka i sobie poradzą.
Tak, to prawda.
Bez problemu sobie Rusek poradzi z takim bombowcem. No wiadomo, nie będę mu na dupie siedział, tylko go zaatakuję i będę uciekał. To jest Ki-49, a ten foka leci za lotnisko, się łapie pułap. A jest tutaj, dobra. Dobra, wysoko jest dosyć, ale jestem wyżej. Cisnę na nie.
Ja za pół minuty startuję.
A Ki-49 to ja zostawię. Lecę po fokę. Nie wiem, ile amunicji jeszcze mam. Oj, dostałem lekko. Dobra. Nie wiem, chyba dostała, bo się dymi. Znaczy nie dostała krytycznie, ale...
Może silnik nawalać.
Aj, dałem tu ciała teraz. By nie powiedzieć dupy. Kurde, leci coś ją zabić. Wypierniczę, bo cię zabiję. Szuście. Trudno, zabiję najwyżej swojego.
<laughs> Rozumiem, że jesteś gotów ponieść taką ofiarę.
Pewnie. Stać mnie. Kurde, mam 5 pestek na to. Dostał. <laughs> Pilot nieprzytomny ostatnimi pestkami. Nie mam amunicji już. <laughs> Ostatnimi pestkami trafiłem w pilota, nie? <laughs> Lol. No i dobrze, ja pierwszy go trafiłem, był uszkodzony, dymił. Dymiła ta foka, a ten leci i wiesz, się rzucił w momencie, kiedy ja zacząłem, wiesz, go gonić, to tamten zaczął dopiero atakować. Bumpers. Zresztą kij mu w oko. Patrz, rozwalił już sinię. Nie, niemożliwe. Dlaczego?
Dobra, ale widać, że samolot ma siłę, nie? Potrafi przyłożyć. Ale amunicji ma mało. Ma wepa. Jest fajne. Co jeszcze jest fajne w tym samolocie? Borygo.
No co tu jeszcze może być fajne? Fajno mi się podoba ten dynks na skrzydłach, co z przodu wyskakuje, jak się skręca.
Dynks.
No to takie poprzeczne pływki to.
Aha, że się wysuwają jak jakby.
No, kosmiczna technologia. Nawet nie wiem, jak to się nazywa.
No jest coś takiego. Nie wiem, czy to widać, raczej nie będzie tego widać. Nie, to niemieckie chyba mają coś podobnego, tak mi się wydaje. Nie wiem, do czego to służy za bardzo. Myślę, że to zwiększało jakiś opór czy coś, żeby wyhamować, lepiej wykręcić.
Żeby szarże jakieś tam. Tak.
Nie wiem, coś w tym stylu, no nie mam pojęcia.
No ale się wysuwa, jest fajne.
No ale wygraliśmy, spoko. Masz 315 doświadczenia. Jakaś taka magiczna liczba trochę dla niektórych, dobra. Widać, że to można fajnie pograć. Fajny samolot. Tylko mówię, ten premium niemiecki moim zdaniem jest za drogi. To jest fajny samolot, ale nie za tyle orzełków. Nie?
Tak.
Tak do 2000 orzełków bym może i dał za to.
Nie, nawet tyle bym sobie nie dał.
Ale to w promocji, gdyby był. W przecenie. Są inne fajne samoloty z drzewka na przykład niemieckiego, które warto kupić, na przykład Thunderbolt, który jest po prostu świetny i moim zdaniem jest więcej warto tej łapiątki. Mimo wszystko. Bo ma więcej amunicji, a uzbrojenie ma świetne też. Nie?
Tak jest.
Dobra. Nie jest źle. Dwa samoloty gracza i jeden bot, 33 tysiące, 34 prawie. Srebra, 17 tysięcy doświadczenia. No, fajnie. Z premki, nie? Nie wiem, myślę, że samolot jest fajny, godny polecenia, ale tego premium bym nie kupował, bo jest po prostu za drogi. Nie? Też tak myślisz?
Też tak myślę.
Zobaczę, ile, czy ma jakiś kamuflaż, jeszcze jest inny. Jakiś standardowy.
Chyba nie.
Dziwne, że ten standardowy nie jest domyślny, tylko w Korsuniu szef czy gdzieś tam. Ofensywa, nie? Z jakiejś tam operacji militarnej. Dobra. Chyba tyle.
Przypuszczam, że z ofensywy w Korsunie.
Tak, bo jest napisane. A mówię, że to jest jakaś nazwa jakiejś operacji, tak? Dobra, nieważne zresztą. Kij z tym. Zarobki 250, no w sumie nie jest najgorzej, no to jest 9. poziom. No ja wiem, no co, samolot szybki, zwrotny, dosyć wytrzymały, fajnie uzbrojony, no przede wszystkim uzbrojenie fajne, tylko mało amunicji do tego. Taki nie wiem, chyba uniwersalny dosyć samolot, tak mi się wydaje. Czy nie?
Jak go oceniasz?
No na plus.
Dobry, nie? Warto sobie nim pograć, jest fajny. Dobra, to chyba tyle, nie? Co tam więcej gadać o tym? Najlepiej samemu zagrać i się przekonać. Nie? Tak?
Pewnie.
Idziemy grać dalej. Cześć wszystkim, trzymajcie się.
Pa, pa.
No, na razie.